Wymieńmy się zdjęciami. Słyszałem, że jesteś ładna. Wysłałem swoje. Teraz twoja kolej.
Kim jesteś? Skąd masz mój numer?
Twoja przyjaciółka Marta mi go dała. Powiedziała, że się we mnie podkochujesz. Wyślij mi swoje zdjęcie teraz. Wysłałem swoje jeszcze raz. Jest twoja kolej.
Nie znam cię. Nie wyślę zdjęcia obcemu.
Jestem twoim nowym chłopakiem. Nie jestem obcy. Teraz wyślij swoje zdjęcie. Oto moje jeszcze raz.
Nie znam cię.
Nazywam się Paweł. Ważę 200 kg. Mam 170 cm wzrostu. Lubię dziewczyny z dużymi melonami.
Dlaczego miałoby mnie to obchodzić?
Powiedziałaś, że nie wyślesz zdjęcia obcemu. Teraz wiesz wszystko o mnie, więc wyślij swoje zdjęcie.
Nie. Czego ode mnie chcesz?
Moje zdjęcie jeszcze raz.
Wyglądasz dziwnie. Nie będę z tobą ani też wysyłać żadnych zdjęć.
Dam ci 50 tysięcy tygodniowo.
Tygodniowo?
Będę też sprzątać i gotować.
Nie mogę.
Dlaczego nie?
Nie jestem ładna.
Twoja przyjaciółka wysłała mi zdjęcie twoich melonów. Najpiękniejszy widok, jaki widziałem.
Chodzi o moją twarz.
Co z nią jest nie tak?
Mam dość duży nos.
Nie może być aż tak duży. Nie będę cię oceniać. Pokaż mi. Masz rację. Nie jest duży.
Dziękuję, że mnie nie oceniasz.
Jest ogromny. Myślę, że będę potrzebował butli tlenowej, gdy będę blisko ciebie. Gdybym kiedykolwiek utknął w pomieszczeniu z toksycznym gazem, modliłbym się, żebyś tam była, bo wdychałabyś cały gaz za mnie. Jesteś jak mega mocny, ale bardziej jak meganos.